Cześć, tu Madzia, witajcie w kolejnym odcinku z gry Dead Space 3. Jest ze mną virious.
Cześć.
I będziemy dzisiaj grać w grę.
Dokładnie tak. I będziemy szczelać.
We are playing the game. Tak, a ja tutaj nawiązuję, bowiem my teraz tutaj poświęciliśmy ponad pół godziny czasu na upgrade'owanie się przy benchu i ja sobie stworzyłam taką oto broń. Ja się jaram. Głowy ci obecnie.
Zajebiste. Ej, bo mi brodę utniesz.
<laughs> Spoko. Co, lecimy?
Pewnie. Beknąłem już, przepraszam. Odbiło mi się już na początku odcinka.
Na zdrowie. Był śledzie.
Dziękuję.
Czekaj, tu coś leży? No właśnie, miałam się pytać ammo. Przyda się.
Zwłaszcza, że przed chwilą sobie bawiliśmy się i... Pokaż, jak szczelasz.
Tak, pokaż, jak strzelasz.
<laughs>
Wow, jaki fajny, strzel jeszcze raz!
The misshapen moon in orbit. That's what controls the markers.
Ty, patrz, film oglądamy dzisiaj.
O.
It's the end state of these creatures.
To takie, wiesz, walentynkowe kino.
You see, the natives of this planet constructed a machine that froze the moon in
Walentynkowe?
Tak.
mid-formation.
Zaduszki, jak to moja koleżanka mówi.
Wasn't enough, even half-formed.
O.
Nie, bo wiesz, bo wtedy się tyle kwiatków sobie daje, to takich na wszystkich świętych, no to takie zaduszki.
Marker circuit speaks to the marker's backup. It doesn't end there. There is a network of brother moons
Walentynki to jest wszystkich śniętych?
Tak.
spanning the stars. As each
Dla odmiany.
Możemy już iść.
one completes, it connects to the other, making them aware.
Ja nie chcę tego filmu oglądać, on jest nudny.
If this moon should
Mogę to
<laughs>
<laughs> Nie.
But there is
O.
Zaliczył headshota.
To są fajne rzeczy.
The natives never finished configuring the machine. It wasn't meant to merely freeze the moon, it was meant to destroy it.
O, tu coś jeszcze jest.
O, small medpack.
You'll need the codex. It is the key to unlocking this machine and reconfiguring it.
Tak, potrzebujemy kodeks.
Czekaj, to trzeba popsuć najpierw.
Follow my trail into the heart of the machine in my sight.
Spawasz coś? Brzyd.
Jest, skończył się, skończył się.
Czekaj, video message waiting.
Hear that? The machine can crush the moon! It just needs to be properly configured.
My to mamy wszystko.
What about Danik? Stopping Danik won't be enough.
Nie, ja tego nie chcę.
We need to get that codex back. It's the key to reconfiguring the
Co to?
Nie wiem, zło,
machine.
No ale chyba...
nie dotykaj.
A czekaj, zobaczę, co to kurna jest.
Znowu jakiś film włączysz. No, de facto do tych drzwi prowadzi, tylko to tu musisz tam coś tam pomajstrować, żeby...
No właśnie, tylko... Nic się nie odblokowało jeszcze.
Nie. No to jakoś trzeba ustawiać ambitnie.
Aha, w jakiejś sekwencji trzeba poustawiać.
Tak.
A czekaj, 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 czekaj. Już chyba czaję.
No to działaj.
Bo to urządzenie chyba puszcza mi playback i ja muszę chyba ułożyć te znaczki, żeby to odegrało potem tak samo, tylko...
<laughs> Jakie odgłosy.
No właśnie, ach, przerwałaś mi. <laughs> Okej, nie wiem, jakim cudem zaskoczyło, ale chodźmy.
No to wiesz, to tak jak wszystkie inne zagadki ja, które rozwiązujemy, wiesz?
Naznaczuję. Dobra. Coś tam pochrumkało, pochrumkało i...
A, znowu winda.
No jak partner is waiting, a door jak stoi obok ciebie?
Wow.
Koniec?
Już, od razu by koniec chciał. Aż tak się znudziłeś tą grą?
Nie. Ej, właśnie zarąbiście mi się gra.
Mi też.
My God.
Aczkolwiek przyznaję, że były momenty takie, że byłem wkurzony ostro, jak na przykład wspinaczka.
Shit.
Tak, te elementy zmuły.
This must be ground zero.
No.
Ale też wiesz, nie zawsze liczy się gra, ale też liczy się towarzystwo, z jakim się gra.
That must be the machine.
No. Tu mi się poszczęściło.
Guess this is it, huh?
No a jak?
Yeah. This is it.
I need you to promise me something. If I don't make it, you'll get this done, right?
We'll get this done, Carver.
Rozklejają mnie takie wzruszające motywy.
Ale w ogóle zauważ, jak ty przez całą tą grę przeszedłeś przemianę.
I helped get us this far.
To znaczy?
No pierwsze trzy odcinki.
That's close enough for all this to count, right?
A, Magda, atakują mnie! A, to przecież tu lezie coś! A, jeszcze coś tam, nie? A teraz to chodź, idziemy, trzeba ich zabić. Normalnie zmężniałeś.
Przy tobie po prostu <laughs> trzeba szybko wydorośleć.
What I've done.
Shut up, Carver.
Raz mnie zdetonowałaś.
No ba. A to było urocze.
Co to?
Wrecked
<laughs> To było urocze.
Isaac, I killed Santos. Is that what a good man does?
Skończ pierniczyć, czas zabijać.
Well,
Właśnie chcę moją piłę wypróbować. No na tobie nie mogę.
No też jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało.
doing well.
Żeby tak krew się lała, tak fajnie. By uciekał krwią.
Chyba pierwszy raz widziałem tego typa uśmiechającego się w grze. Czyli siebie.
Sorry about Ellie.
Mówię o sobie w trzeciej osobie.
Me too.
To jest dziwne, jak się o sobie mówi samym w trzeciej osobie. Chociaż ponoć w starożytnej Grecji ci właśnie, no, wysokich rodów zawsze tak o sobie mówili.
Man, not too late.
Tak? O.
Gdzieś tak kiedyś czytałam.
Ciekawe.
W Grecji, w Rzymie jakoś tak.
Now, right? Let's go get
Tam są skrzyneczki po lewej.
O, paczuszki widzę, paczuszki. <laughs>
<laughs> Tam na dole była też.
Patrz, ja jeszcze nie steruję, a ten już poszedł. Dobra.
Już możesz... To musiałeś się cofnąć tam. <laughs>
Eżeż ty! A masz.
Już było. Jak teraz będziemy się przechwalać, to ma fajniejszą broń. Tam jest skrzynia.
Tak, i skończy nam się ammo. Coś tu jeszcze do pozbierania ciekawego?
Tam była skrzyniołka.
Nie, tutaj.
Sobie schodzę na dół, może coś mi wypadnie.
Danik, you have to stop.
Coś już popsuł.
Isaac, is that you?
Nie, ty coś odpaliłaś.
You are
Nic nie odpaliłam już.
No biegłem za tobą i się włączyło.
unbelievably hard to kill. Are you aware of that?
To nie ja.
Danik, do you know about the moon?
Mhm.
No?
Do you know what it is? Part of the miraculous ecosystem, I assume. It's alive, Danik.
Dobra, ja idę na prawo, możesz iść na lewo.
Znaczy B wskazuje na lewo.
If you turn off the machine, you'll set it free.
Ale tu są fanty.
And then it and all its brothers find
Więc idę do fantów.
Gdzie ja tu?
our markers, find us, and wipe us out.
Wow, weapon upgrade.
How can you presume to know its intentions? You
Oczywiście.
Inventory full.
fear it because you don't understand it.
Wiesz co, i tak jesteśmy tak zarąbiście zupgrade'owani, że po prostu, wiesz...
Danik, hear me out! Danik, are you listening to me?
Nie warto już brać, nie?
Nie zależy mi.
Motherfucker!
Faka, faka. Boże, jak oni brzydko mówią.
Co tu robią? Co tu robią? Co tu się dzieje?
A tu nie musimy tamtego... Co z tym się robi w ogóle?
Nie wiem, chyba nic.
A nie trzeba tu przynieść czegoś? Nie wiem. Bo tam na początku było coś takiego żółtego też.
Może... No tutaj jest to żółte coś.
No.
O, mam.
Masz?
Już, już tyrtolę.
Dobra, dobra. Ubezpieczam z przodu.
Dobra, dawaj. Ja w ogóle reloada muszę zrobić z tą...
Kurde, ale fajnie to wygląda tutaj. Tak patrzę w dół. Nie wiem, czemu mi się Matrix skojarzył i te pola ludzkich bateryjek.
Dobra, przyznam się teraz ze wstydem, w życiu nie oglądałam Matrixa.
Co ty gadasz?
Autentycznie.
Kurczę, ja jedynkę oglądałem chyba z milion razy.
Kurwa, wiedziałam.
Pierdolę, co jest? Ej, zrobiłaś to celowo?
Nie, tak wiesz, widzę odliczanie 3, 2, 1 i takie w myśli wybuchnie.
Kuźwa, no i haratnęło mi po hapekach. No fucking shit. Ale tobie też. Kuknij sobie.
Już, kukam sobie. Mówię ci, jak podświadomie później jak zobaczyłam to odliczanie, wiedziałam, że wybuchnie. O, skrzyneczka. Dlaczego nie nie, to skrzyneczka.
Bo to jest to wybuchowe chyba.
To wybuchnik, dobra.
Wybuchnie. Hmm? O, nasi! To ten skurwiel!
O, on spierdalać zaraz będzie, zobaczysz.
Faka, faka, kurna, puszczam mu rakietę. Ty ciul, kurna.
Dobra.
Fuck, celują w nas.
To.
Nie, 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 spoko, tu chyba nam nic nie grozi, chyba. O, skrzyneczki.
Gdzie?
Tutaj.
Gdzie? Gdzie? Gdzie?
No, Scavenger bot czeka na imprezę.
A, to ty! Ja chcę ciebie zabić, a to ty.
Tu chyba wybuchajkę trzeba, nie?
Tak.
Operujesz?
Tak, tylko teraz no, odejdziemy.
To się odsuńmy, no dokładnie.
A nie, wiesz, ja w połowie odliczania kapnę się, że znowu to tego.
Pewnie jakbym nie miał tego safety guarda, to bym pewnie zginął.
<laughs>
Ty może nie chodź tyłem, bo wolniej się chodzi.
Teraz 5 jest. Dlaczego?
O, dobra.
Tam. Ale ty też się nie. Czy ty już nie masz...
Okej.
Ale tutaj też potrzebujemy.
Okay. Bądź tu mądra.
Nie, ten jest popsuty.
A czekaj, tutaj co jest?
Otwórz jeszcze raz.
Unlocked, open. Masz.
O, jest drugi.
Bierzesz?
Super, no.
Dobra. Hmm?
Też ci coś wyskoczyła taka bateria?
No, co to kurna było?
Nie wiem. Gra nam się rozładowuje.
Dobra. Co to kur... Aha, filmik.
<laughs>
Już myślałem, że zginęliśmy.
Też się tego spodziewałam. Patrz, to ten pindol z pierwszych.
Ej, skąd on się tu wziął? Przecież my u góry byliśmy. Jego tu nie było. Czy był? To jest ten kodeks chyba.
Chyba tak.
Kurwa, ja już E napieprzam.
<laughs> Ja też się przygotowałam już na E.
Sleeping? Że w sleepach jest? O co chodzi?
Dlaczego ty mnie ściągnąłeś na dół? Mógłbyś zostawić. No ale Boże, patrz, jeszcze w ogóle broni nie mogliśmy użyć. Tak będzie przez cały odcinek, zobaczysz. Tak, i oczywiście scavenger...
Progress saving, objective added.
Tak, scavenger bot oczywiście jest.
Dobra, beknijmy. Dobra, spoko.
Ja tu zwiedzam na razie, ty nie bekaj, panie.
Zachwycasz się teksturami.
Boże, to działa jak ta, wiesz? To działa jak ta.
No.
Jak to się nazywa?
No nie wiem.
Kosiarka!
A.
Czego ja fajerwerki słyszę?
Właśnie coś... Ej, zajebiście.
A czekaj, zobaczę.
No to są te wybuchowe dziady.
Jeszcze.
To właśnie przed nimi między innymi ten safety guard, jak dobrze rozumiem, zabezpiecza.
Medika nie mam.
Medic supporta.
Tak. Zaraz poszukam, może coś znajdę.
No, czekaj.
A jak nie, to przeżyję później.
O, tutaj coś jest. Co my tu mamy?
Zło. Okej, popsuj, popsuj.
O nie, znowu ta łamigłówka, ta taka, wiesz, że po tym okręgu trzeba jeździć.
O, a to jest ta łamigłówka, którą ty robiłeś wcześniej, wiesz?
Tak, czekaj, czekaj, może mi się uda. Jest, udało się. Tylko to jest...
Ale my tam mamy iść?
No właśnie B nas tam nie kieruje, to jest dodatkowa misja, ja bym to olał.
No to chodź tu, bo tutaj gdzieś B nas kieruje.
No, ja bym poszedł tam, gdzie nas B kieruje, wiesz?
A, no to chodź, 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 chodź tutaj.
Idę, idę, idę.
O, tutaj jest ta zabaweczka dla ciebie.
Ale <laughs> ja nie wiem, co tam zrobiłem.
No, a myślisz, że ja w poprzednich, które ja robiłam, wiedziałam?
Dobra, czekaj, czekaj, muszę się skupić.
Ja tu widzę jakieś koła z tekstem.
Okej.
Czekaj, wiesz jak? Tu na dole jest znaczek, właśnie tak jak masz ustawione, tylko ostatnie jest takie pojedyncze.
A czekaj, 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 widzę właśnie.
Widzisz to? O tak jest.
Czyli teraz powinno siąść.
Spróbuj.
Ale nie zauważyłem tego, to jest taki mały napis po prostu, że ja tego nie widziałem wcześniej.
No ja tylko podeszłam, tak patrzę, jest. Strzelić, mam to zjeść, czy co? Coś zrobił.
Podejść wystarczy.
Aha, okej.
<laughs> My tak, telekineza?
Skrzynać.
A tu podejść.
<laughs>
O, i się zamkło.
Jesteśmy uwięzieni znowu. O.
A.
F.
E. Entering zero gravity, będziemy latać?
Spróbujemy. To co daje? To nic nie daje.
Aha, i do góry mamy wylecieć niby. Teraz, żebym ja pamiętał, czym się od... Co zrobiłaś?
Nic. Alt, alt.
Aha, właśnie. Pamiętałem, że któryś... O. Wii!
Próbowałam. Gdzie my lecimy? Właśnie dokąd? O, tu jest skrzyneczka.
B nas tam kieruje.
Prowadź, bo ty dobrze latasz.
No, ale się No, pani.
Zabierz te nogi.
No. O.
Ja zawsze twierdzę, że mężczyznom nogi powinno się odkręcać.
Dobra, czekaj. Tu na dół.
Mężczyznom nogi są iście niepotrzebne.
Jesteś za mną?
Jest.
Dobra, poszedł śmieciuch.
O, skrzynia.
Nie wiem, czy to były zwłoki, czy nie.
To był zwłok. Gdzie ty jesteś?
Nie wnikam. Tutaj za tobą. I prowadzi nas do tych drzwi.
No i w którą...
Czekaj, to są zwłoki? Kurna, co to jest? O, jest kolejny ten. Dobra, to alt. Okej, podwójne kropki w górę.
Nie wiem, jakbyśmy się tutaj dostali, ale spoko.
No, activate. Podwójne kropki w górę. A to były w dół? Tak.
Są w górę kropki, coś dziwne i do kapitana.
Chyba jest ok już.
O.
Siadło.
Ja słyszę takie rozochocone te kraj.
Ty sobie kuknij.
No nawet miałam czym, dzięki. No otwórz.
Aha, czyli oboje musimy stać przy tym.
Oj, progress saving będzie zło. Skrzynią. No już jeszcze.
Znowu jakiś stół kreślarski. Wow, co to jest?
Idziemy.
Ej, to jest gigantyczna ręka. O szkurna, co to jest?
A patrz, co ja mam.
Popatrz do góry. Ej, co ty kamolami we mnie rzucasz? Come on.
Gdzie ty to widzisz?
Thanks for the warning.
Amp pads.
What about stasis?
Amp pads amplify the strength of your kinesis module.
What about it? Do you think it's enhanced too? You try it and you let me know.
Albo jestem spaczona.
No, do góry jak popatrzysz, to jest ręka przecież tutaj. To. To gdzie celuję.
Gdzie?
No to, tutaj. Nie widzisz paluchów?
A to, dobra, bo ja na tą rękę patrzyłam tam, patrz, o tam, tam jest druga ręka.
I do góry jak popatrzysz?
Widzisz?
Dobra, to co?
A ja to mogę wziąć do czegoś.
Czekaj, bo my to chyba musimy tu przytachać na to, nie?
Co, gdzie?
No tu gdzie stoisz?
Nie wiem. No oddaj tą moją, oddaj mój kamień.
Nie wiem, czy my coś mamy kurna z tym robić, czy o co chodzi. Dobra, chodźmy tam, gdzie B nam pokazuje.
Gdzie on pokazuje?
No, dalej.
No dobra, chodź.
Coś ciekawego?
W sumie nie wiem, tak.
Czemu ja się złaskać? Ile kleszcz?
Okej.
Już się chyba skleszczyły.
Tu jakieś ciekawe fanty.
Coś zebrałam, mamy windę. Zobacz, czy do windy mamy iść.
Czekaj, już patrzę. Tak, do windy.
Dobra. Tu masz bencha.
O, benczyk. Nie, spoko. Chociaż wiesz co? Czekaj, puszczę sobie tego. Bo miałem przed tym info, że już chyba czekały te. Tak, scavenger boty.
Dobrze.
Ale nic nie upgrade'uję, tylko zbieram i...
Waiting for partner. Ja sama chciałam sobie pojeździć na górę.
Dobra. Scavenger bocik. Ciekawe, czy drugi też się będzie zawieszał. Mówisz, że zawsze z drugim jest problem.
Tak.
No to prawda.
No. Drugi musi pomyśleć.
Trochę się trzeba poobracać i ten, no.
No. Chodź.
Okej, dobra.
Chodź, winduję się.
Ale o niebo lepiej się teraz gra, kurczę, jak tą broń ogarnęliśmy.
No ale wiesz, też czasem nauczyliśmy się w końcu w to grać, nie?
Omijać misje dodatkowe.
Wiesz.
B używać.
No to ty dobrze bekkasz.
Dobra.
Incredible, isn't it? I call this the promenade, one of the many conduits straight to the heart of the machine. Without the codex, I can only speculate, but I suspect the machine needs to be opened for any changes to be made. I believe the monoliths on this plateau do just that.
Czarna dziura.
By standing on the special disc-shaped area on the floor, I've discovered I can use my kinesis module in a boosted capacity to manipulate them. The two hieroglyphics on the wall behind me indicate that one configuration will open the machine. Another will enact any changes to the internal programming. Once you get it open and have followed all of my research, you will need to return here to enact the final stage.
Okej. Aha, bo tu są te. Tylko czekaj, my musimy sobie chyba... No właśnie, to telekinezą niby trzeba wyciągnąć, ale... Czekaj, co tutaj mamy? Tu jeszcze mamy jakieś nagranie.
Incredible, isn't it?
Aha, czekaj. Aha, nie, to jest to, co on mówił teraz.
I call this the promenade, one of the many conduits straight to the heart of the machine.
I że niby stojąc tutaj...
Without the codex, I can only...
O, czekaj, puściłem na to i coś się dzieje?
The machine needs to be open for any
Nie wiem, nie widzę, żebyś coś jeszcze puścił.
I believe the
Aha, to jest ta winda.
Odginają się u góry, widzisz?
standing on the special disc-shaped Area on the floor.
Ale gdzie się odgina? Na tym, co za co ciągniesz?
No. No na dole ruszam, a u góry się rusza, widzisz? Na dół puszczam telekinezę i to się rusza. To.
Mhm.
Tylko co my mamy z tym? Czekaj, tam coś jest jeszcze.
Once you get it open.
Nie, myśmy stąd przyjechali, tak?
My to chyba musimy połączyć. Weź połącz ten prawy.
Czekaj, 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 już stanę obok ciebie.
Ten ostatni połącz z tym pierwszym, którym ja majtam.
Który?
Nie ten, czwarty.
A te się nie połączą? Czwarty, który? Czyli ten?
To jest trzeci. Co ty miałeś z matmy?
Czyli ten?
Tak. I próbuj połączyć z tym moim.
No to obróć go do mnie.
Usiłuję, o. Tak.
Ale nie, czekaj, czekaj, czekaj. Do góry przekręciłem ten kryształ. A dobra, no to... Okej, dobra, to już czaję, trzeba będzie połączyć. Czyli tak, te kryształy mogą być w trzech pozycjach, widzę. Okej. Teraz ten jest... Aha, ten jest w pionie. Lub... Aha, lub na prawo.
Ale patrz, patrz, patrz. Tutaj tak jakbyśmy mieli dwie... Chodź, chodź tu.
No właśnie patrzę, no.
Widzisz? No i albo dwa na bok,
Dwa na boki.
albo tutaj patrz takie połączenie.
Czekaj, mogę puścić jeszcze raz to nagranie tego gościa?
Incredible, isn't it?
Bo on tu tłumaczył właśnie,
Mhm, spoko.
I call this the front.
że można zrobić dwie rzeczy, czyli to by się zgadzało, nie?
One of the main conduits straight to the heart of the machine.
Z tymi diagramami.
Mhm.
Że jeden coś tam robi, a drugi coś zmienia w programowaniu maszyny.
Without the codex, I can only speculate, but I suspect the machine needs to be opened for any changes to be made.
I czekaj. By standing on special disc-shaped area on the floor, to jest to, na czym stoimy.
I believe the monolith on this plateau do just by standing on the special disc-shaped
Mhm.
Wtedy możemy operować tymi badziewiakami, co się bawiliśmy teraz.
area on the floor, I've discovered I can use my kinesis module in a boosted capacity to manipulate them.
Że wtedy kineza jest bardziej mocna.
The two hieroglyphics on the wall behind me indicate that one configuration will open the machine.
<clears throat> O, i tak. Jedna konfiguracja otworzy maszynę, a druga zrobi jakieś zmiany w wewnętrznym programowaniu.
Will enact any changes to the internal program. Once you get it open and have followed all of my research, you will need to return here to enact the
Dobra, to może spróbujmy tą po lewej, co? Bo w sumie nie mówi, która jest która.
Mhm.
final.
Czyli dwa do góry.
Tylko wiesz, tutaj nie masz w sumie pokazane, które mają być, na którym poziomie to ma być podświetlone, nie?
Czekaj. Te dwa są do góry. No i tak.
No i to jest, nie? To pierwsze.
O! I coś tu się świeci.
Gdzie ci się... A, tu ci się świeci, fakt.
No tutaj.
Już popsuł. O.
No i ciekawe, czy to jest otworzenie maszyny?
Nie wiem, ale ja tam chcę na górę.
<laughs>
<laughs> Bo mi się podoba.
Yeah, what the hell just happened?
This isn't a city. All of this
Możemy spaść? Nie, musimy zjechać chyba windą.
All of this is machine. Czekaj, teraz nas niby kieruje do...
Okay, you're the engineer. How do we fix it?
We'll follow
Do windy.
Aha, te już są nieaktywne?
Serrano's clues and reconfigure the machine.
Nie, czekaj.
Look, we just opened a conduit to the heart of the city. If there's a control center for the Codex, that's where it'll be.
Okej, musimy iść do windy chyba teraz, jak rozumiem.
Nie no, mi bekało do windy.
Tak, więc może to tak działa, że po prostu teraz odblokowaliśmy tą część, zabierzemy kodeks pewnie i pewnie tu musimy wrócić i pewnie się wtedy użyje Tej drugiej.
Ewentualnie, albo tylko mogliśmy mieć jedno do wyboru i po prostu jak weźmiemy kodeks, to nas, nie wiem, na śmierć zabije.
Coś innego. Aha. No to zobaczymy.
<laughs>
Był progress saving.
To jest źle. Mówiłam! Ale to broń jest zajebista. Ja tu coś fajnego.
Okej, ammo.
Za tobą? Przed tobą? Gdzieś?
Czekaj. Rozwaliłem go rakietą.
To świetnie.
Kurde. Potężna broń.
To jest gra, nie?
Tylko sobie pozbieram jeszcze ammo, jak się tu jakiś wala.
Mi tu coś zrobi to? Tu stanę.
Czekaj, co to? Waiting.
Waiting for partner. Partner, chodź.
Jestem, jestem, jestem.
Chodź, partnerze.
I co my tu robimy? O!
Normalnie jak po dragach.
O, znowu latamy.
Ja latam.
Fuck! O.
Może czuję się jak w Saints Row.
Aha, okej, dobra, już czaję. Czyli sterujemy góra, dół i musimy omijać te przeszkody.
Nie tłuc się. Nie obijaj się o mnie.
I jesteśmy.
Świetnie. Ustawiaj.
O Boże. Ale dobra, ale to jest jednak prostsze, tylko trzeba było.
Umiesz to, to rób. Ja się bawiłam w te durne inne.
Kropa w górę, kropa w dół i dwie kropy w dół. Dobra.
Tak.
Czyli tak, kropa w górę, jedna kropa w dół i dwie kropy w dół.
Tak.
Poszło.
Działa.
Dobra, jestem obok. Progress saving.
No to ma być.
Coś słyszę.
Nie wiem, tu chyba tylko jest przejście.
Nie podoba mi się to. <laughs>
Też usłyszałam.
Hmm?
Y?
Co to było za dramatyczna muzyka?
Dobra, nie wiem gdzie, ale chcę.
Aim and press C on pads to empower stasis module.
Koledzy?
Aha, żeby stasisem napieprzać teraz.
Czego jego zwłoki mi tu latają?
Aha, musimy stojąc na tym walić w nich stasisem, bo to ich wtedy spowalnia. A tu mamy zamplifikowanego stasisa.
Ale nie możemy zrobić.
Coś jeszcze jest? Tak, dobra, walę stasisem.
No to.
Kolejny, stasis wal.
Co ja?
Okej, dobra już. Kurna. Magda. No.
Okej.
Ja bym tam chciała pójść.
No nie, ale musimy tu stać, jeżeli właśnie po to jest to pole, że ono stazisa zwiększa.
Dobra, ale nie chcę nic z
No ale może taka jest metoda właśnie na nich. Ja tam nie chcę iść. Jak chcesz sprawdzić, to
Dobra, idę sobie sama.
już chyba jest czysto.
Itemy wszystkie moje, oczywiście full wszystko mam.
Okej.
Dobra, być.
Upgrade circuit, dobra, inventory full, standard. Ale ammo z nich powypadało. Dobra. I nas gdzie kieruje? O, skrzyneczka. Będzie jeszcze z ciebie złomiarz.
<laughs> A czego by nie?
Hey, Carver, I'll bet this supercharging effect might let us TK the limbs right off necromorphs while they're still moving.
Okej.
That's great. Thanks for the tip.
Czekaj, ja może piłę.
Widzisz, bo one bardzo szybko się poruszają, dlatego trzeba pieprzyć po prostu stazisem. Jeszcze gdzieś? Nie, chyba tyle.
Tam. Tam. Ja!
Jeszcze gdzieś?
Tam.
Z prawej, tak.
Mówię ci, on to przyłącza, jakby to była, no, kosiarka.
Okej, tu coś jeszcze wypadło. A nie, to było chyba... Nie, ammo.
Panie, dla ciebie.
Dobra. Co dla mnie?
No to.
Co znowu... A. To znowu rozmitki... Rozmitki, Boże. Rozmówki z kosmitami. <laughs> Nie, kurde, nie przypatrzyłem się na te znaczki.
Ja już ci mówię.
Czekaj, dwa w dół, jeden w górę i jeden w dół, dobra. Teraz jest okej. Poszło.
Działa. Chapter 18. Kończymy?
Co ty gadasz?
No nie wiem, pytam się.
Ale jak chapter? Gdzie? Wyszło? Nie widziałem, serio.
A mi pisało chapter 18. Kill or to be killed? Coś takiego. Zabij albo bądź zabitym konkretnie na polski. Co ci dają?
Wiesz co? Nie wiem, możemy przerwać i kontynuować
W następnym odcinku?
kolejnym. Znaczy, kurczę.
No w sumie mamy pół godziny nagrane dzisiaj.
Dokładnie, dokładnie.
A my przynajmniej
Nie zamuli widzów.
tak, a z tego co pamiętam, to 18 jest już ostatnim chapterem, nie? To przynajmniej będziemy wiedzieć, że wiesz, tak, spodziewamy się, że ostatni i jeżeli on będzie w miarę krótki, to przynajmniej na spokojnie sobie później pogadamy o grze, takie podsumowanie gry zrobimy.
O, to w sam raz. Będzie na świeżo taki. Dokładnie. No, no, no.
No to możemy tutaj skończyć.
Spoko. Więc nadal czekamy na wasze rady, mimo że to jest już bardzo blisko końca.
Tak, bardzo blisko i dopiero w sumie na koniec nauczyliśmy się grać.
Jeszcze mega dziękuję właśnie Mateuszowi, który na prywatnej wiadomości mi wysyłał ostatnio po poprzednim odcinku, bo okazuje się, że to jest nowy widz i stwierdził, <laughs> aż muszę to zacytować, że Szkoda, że nie zobaczyłem tego gameplaya wcześniej, na pewno łatwiej by się wam grało. <laughs> I potwierdzam.
Tak, ja również mu bardzo serdecznie dziękuję, bo w sumie no, virious przekazuje mi również jego rady, więc też mu również bardzo serdecznie.
To właśnie to było to pół godziny spędzone w benchu przed nagrywaniem.
Tak, ale piłę to ja sobie sama znalazłam.
Tak, to prawda, to prawda.
Nie mogę cię strzelać, dlaczego nie mogę? Oj, obcięłam ci to, co nie trzeba, nie będziesz miał już dzieci.
Okej. Znaczy z tą twarzą sądzę, że mi to nie grozi, tak? W tej grze, więc...
<laughs> No, w sumie to nie Simsa.
Okej. To co? Widzimy się w kolejnym odcinku, tak?
No, tak.
Okej, to trzymajcie się, cześć.